Wyprawa na pustynię nocą nie jest dla osób o słabych nerwach, gdyż ten pełen kaktusów ekosystem jest siedliskiem niezliczonej liczby nocnych drapieżników. Czy to skorpiony, pająki, to tam, to czarna wdowa, solfugi lub spawenki, to pajęczaki, które z pewnością będą polować, ponieważ pod osłoną ciemności w ciszy czyhają na swoją ofiarę. Spójrzcie na to! Czyż to nie wygląda jak obcy? Wszystkie pajęczaki mają 8 nóg, a większość jest dodatkowo uzbrojona w kły lub żądło wstrzykujące jad. To jest najbardziej jadowity gatunek skorpiona występujący w Stanach Zjednoczonych. I jest na mojej ręce. Trochę mnie to stresuje. Sprawdzę, czy uda mi się go skłonić, aby siedział spokojnie. Jeśli jednak 8 nóg, kły i żądła nie wystarczą, by cię przestraszyć, pustynia Sonora w Arizonie jest również domem dla podtypu stworzeń posiadających jeszcze więcej nóg, tak zwanych wijów, do którego należą pareczniki i dwuparce. Oba te zwierzęta robią co mogą, aby unikać ludzi. Dziś jednak złapiemy po jednym z nich, aby móc je porównać przed kamerami. Najpierw porozmawiajmy o Orthoporus ornatus. Angielska nazwa oznacza 1000 stóp, a jest to millipede. I każdy z tych małych segmentów ciała ma dwie pary nóg. Nie ma mowy, żebym zajrzał pod to stworzenie i policzył jego nogi, ale mogę powiedzieć, biorąc pod uwagę, jak pełźnie po moim ramieniu, że jest ich cała masa i mnie łaskoczą. To tak, jakby kilka małych kawałków rzepu przyczepiło się do włosów na twoich rękach. Pomimo nazwy, na Ziemi nie ma tak naprawdę przedstawiciela tego gatunku, który miałby 1000 stóp. Średnio mają ich około 400, a rekord wynosi 750, więcej niż u jakiegokolwiek innego zwierzęcia na świecie. Te wije mają bardzo słaby wzrok, mają bardzo proste oczy z przodu, więc tak naprawdę używają czułek, aby łatwiej im było zorientować się w otoczeniu. I zauważcie, że kiedy tak tańczy w powietrzu, po prostu zastanawia się, jaki będzie jego następny ruch. Jeśli nie czuje niczego tymi czułkami, to myśli, o rany, skończyła mi się droga. I dopóki nie natrafi na coś, po czym może chodzić, będzie po prostu stał w miejscu, dopóki nie postawi przednich odnóży na ziemi. Nie mają wielu naturalnych wrogów, ponieważ te małe wije są właściwie jadowite. Mają gruczoły zlokalizowane wzdłuż boków ciała. Jeśli poczują się naprawdę zagrożone, wydzielają paskudny, pomarańczowy płyn, który strasznie cuchnie. Ostatnio miałem to na całej ręce. Jeśli trucizna dostanie się na twoją skórę, wystarczy, że umyjesz ręce wodą z mydłem, a wszystko będzie dobrze. Czuję się z nią w pełni komfortowo. Nie gryzą, a jeśli nie gryzie, może po mnie pełzać ile tylko zechce. Ale skolopendra to już zupełnie inna bajka.